Zbliża się godzina ósma trzydzieści. Zgodnie z, z wczorajszą rozmową telefoniczną z proboszczem wybieram się na parafię celem złożenia aktu apostazji. Ksiądz, wbrew temu, czego naczytałem się na forach internetowych, okazał się profesjonalnie podejść do tematu. Zapytał się, czy rodzice wiedzą, dlaczego chcę to zrobić, czy są skutki. I później przeszedł do wymogów formalnych samego aktu. Zapytał, czy są to moje dane, czy jest wyraźnie uargumentowana motywacja, dlaczego chcę to zrobić, czy, czy jest zaznaczone, że robię to dobrowolnie i znam tego skutki. Oczywiście na koniec jeszcze powiedział, że w razie czego, jakbym się jednak namyślił, nawrócił, nie, nie wiadomo co jeszcze by się działo, to zawsze mogę wrócić. Osobiście nic nie sądzę, no ale no, powiedział, bo musiał. Sądząc po tym, co mówił, dnia piątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego zostałem obłożony ekskomuniką, czyli osiągnąłem to, o co mi chodziło, składając owy akt apostazji. No, natomiast tam kuria, czy ktoś tam jeszcze inny, ma to tylko oficjalnie potwierdzić i mam nadzieję gdzieś za miesiąc dostanę akt chrztu ze stosowną adnotacją.
Six and a half hours later.
Po załatwieniu swoich spraw podjechałem do Sky Towera. W jednym z poprzednich odcinków wspominałem wam, że w tej serii czeka was coś mega i moje podjechanie do, do Sky Towera ma z tym bezpośredni związek. Trzeba było bowiem kupić sobie voucher, a, następ, a następnie już w domu przez neta zarezerwować sobie konkretny termin.
Panie i panowie, youtuber McGregor dostał paczuszkę od widza. Ponieważ jest to paczuszka od widza, poza pewnymi wskazówkami odnośnie zawartości, nie mam pojęcia, co jest w środku. Wiem, że ma być piwo jego własnej produkcji, wiem, że ma być pewien voucher, poza tym nie mam pojęcia. Jeśli komuś zdarzyło się w swoich YouTube'owych wędrówkach zajść na kanał Kompulik osiemdziesiąt dziewięć, bo od tego jegomościa jest ta oto paczka, to, to wie, że niektóre moje paczki były nieco dla niego kłopotliwe, więc spodziewam się, że może chcieć mi troszeczkę się odpłacić, dlatego przygotowałem sobie taki sprzęt, a, a, a także nieco grubszą ligę. Tu jest naklejka adresowa, żeby z przepisów RODO stało się zadość, usuniemy ją najszybciej jak się da. Tu jest rączka, która pomogła kurierowi InPost wsadzić, a raczej wepchnąć tą paczuszkę do blaszaka, bo weszło do, dosłownie na styk. Musiałem ją trochę wyszarpać, żeby ją wydostać. Może tyle gadania o genezie paczki, o jej pochodzeniu. Może przydałoby się w końcu spróbować do niej dostać. Na samej górze y, pianka, którą Kompulik dostał także ode mnie. Może ja sobie od razu wezmę jakąś miskę na te śmieci, co nie utonął w tych śmieciach. To na gazet. Kawałki mniejsze pianki. Pierwsza część paczki, która będzie mnie interesować. O tym, co jest w środku, to za chwilę. Makulatura. Makulatura. Jeszcze więcej makulatury. Troszkę kartonu. Karton, który, w którym prawie na pewno coś jest. Gąbka.
Kolejne zawiniątko. Jeszcze kolejne. I tu poza folią i makulaturą nic nie ma. Najpierw otwórz to. Dobrze, otworzę to w pierwszej kolejności. Kolejne zawiniątko. Kolejna makulatura. Tu jest coś połączone. W środku jest już tylko styropian i karton, ale zobaczę, czy nie ma jakiegoś drugiego dna. Wygląda na to, że nie. Więc tyle bajzlu, ile się uda, wraca z powrotem. To też. I to także. I karton robi out. Właściwie już zrobił. I teraz wbrew obietnicom otwieram kopertę, którą Mirek chciałby, żebym otworzył jako pierwszą. Niektóre elementy paczek powiązane są drutem. Dołożyłem wszelkich starań, aby jego końcówki zabezpieczyć taśmą, ale mimo wszystko zalecam ostrożność. Z pewnością nie dasz rady się pokaleczyć, ale ukłucie drutu też może być nieprzyjemne. Kolejność otwierania paczek. Do, dowolna, jedna z paczek zawiera kieliszek degustacyjny do piwa. Mam nadzieję, że dojdzie cały. Gdyby jednak się stłukł, uważaj na szkło. Mam nadzieję, że wszystko dotarło całe i bez uszkodzeń. Życzę dobrej zabawy i przyjemnej degustacji. E, dziękuję za życzenia. Mam nadzieję, że będą trafne. Aczkolwiek znając twój gust do goryczy piwa, e, pozostaje mi żyć nadzieją. Ciekawe, czy jakoś zaznaczyłeś, które piwa są kupne, które twoje. W środku tylko kawałki styropianu. Tu również styropian. Tu jest chyba piwo. A czyżby to miał być ten kieliszek? Nie, to jest jakaś tekturowa zaślepka z czegoś.
Już, proszę Państwa, wiem, co to jest. To, to czarne coś, proszę Państwa, e, według producenta służy do umieszczania gniazdek elektrycznych w ścianie. E, widzę, że większość e, składu paczki to są elementy moich, moich paczek, których było bodajże trzynaście. Porter bałtycki, ekstrakt dwadzieścia cztery procent, alkohol jedenaście procent. Nie, nie pij tego z butelki, porównaj z tym drugim, najlepiej na filmie. Zobaczę, co się da zrobić. Tuba kartonowa, również w mojej paczce którejś. Porter, porter bałtycki leżakowany w, w beczce po rumie. Czarny kap, czarny Captain Morgan. Ekstrakt i alkohol te same dwanaście jedenaście. No i e, ta sama wiadomość, żebym porównał z tym drugim. Dobrze. Czekaj, bo ten był leżakowany, to może na wszelki wypadek jednak tą etykietę zostawię. To już widzę fabryczne piwo. Krawciarz Earl Grey I P A z browaru Lasowiak. Chciałbym zobaczyć dane na temat goryczki. Goryczka trzy z sześciu. Może będę w stanie przełknąć. Stalowiak. Zakładam, że nazwa nawiązuje do miejscowości kolegi Mirosława, czyli Stalowej Woli. Alkohol cztery i pół, więc powinno być w miarę spoko. Piwo sesyjne I P A, Stalowiak. Oznaczenie goryczki. Na razie nie widzę, mówi się trudno. Jeśli będzie zbyt gorzkie, nie będę miał wyboru i ku rozpaczy Mirka będę, będzie trzeba to rozcieńczyć z jakimś koncentratem typu Tyskie albo Warka. Mam nadzieję jednak, że się obędzie.
Pszeniczny z drewnem, boski drań, goryczka jeden z sześciu, fantastycznie, już mi się podoba. Ta chwila, kiedy znikłem z kadru, to było sprawdzenie, czy się ładnie nagrywa, wszystko jest git, więc lecimy dalej z tym koksem. A jeżeli chodzi o zawartość białego pudełka, mamy na razie makulaturę. Pudełko sobie zachowam, bo jest całkiem spoko, sztywne, także pudełko mi się przyda z pewnością. Pod warstwą folii jeszcze jedno pudełko, tym razem już takie, no, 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 całkiem, całkiem nadające się na prezent, powiedzmy, zabezpieczone tetytką, czyli mo-, moim ulubi-, ulubionym materiałem budulcowym, jakby co. No, muszę ci mi przyznać, że jeżeli chodzi o zabezpieczenie, to dorównujesz mi. Mam nadzieję, że jest to dla ciebie komplement. O, no panie, to jest kielich degustacyjny, a nie kieliszek. Fiu, fiu, fiu. Eleganckie szkło z browaru Lasowiak. Ile tu wchodzi? Pół litra, czy akurat na piwo. Dzięki wielkie, na pewno skorzystam. Winnica Lidla kropka p l. Czyżbyś to zamawiał jakoś drogą wysyłkową, czy whatever? Czy po prostu obrabowałeś jakiś magazyn najbliższego Lidla? Nie, nie no, żartuję oczywiście.
Znając cię, raczej wszedłeś w posiadanie tego we względnie legalny sposób, także nie posądzam cię o, o jakieś dziesiąty czy inne historie. Sprawa ma się tak, że w pewnym momencie z bliżej nieznanego mi powodu kamerka po prostu uznała, że się zmęczyła i przestała nagrywać. Na, na szczęście zanim to zrobiła, uchwyciła moment, kiedy wyjąłem takie niebieskie opakowanie, więc e, streszczę wam, co było w środku. W środku była ta oto sterta żelastwa, śruby, podkładki. Generalnie nie było wielkiej filozofii, trzeba to było od, tylko odkręcić. W samym środku tej konstrukcji, w której notabene Mirek dał ciała delikatnego, bo gdyby ten, tym oto drutem, gdyby tym oto drutem przywiązał jeszcze z tej strony, miałbym dużo, dużo większy problem, a tymczasem wystarczyło, że pozbyłem się śrubek i zwyczajnie sobie to otworzyłem, no prawie jak książkę i bez problemu wydobyłem konstrukcję z papieru, drutu i kartonu. Z początku chwilę się bawiłem z, z drutem, ale e, porzuciłem ten plan, gdyż obawiałem się, że drut przetnie to, co jest w środku. E, w momencie, gdy udało mi się otworzyć warstwę z gazet, czy co to tam jest, dostałem się do kartonu, wystarczyło tylko przeciąć tutaj taśmę klejącą i dostałem się do, w zasadzie mogę powiedzieć, głównej części paczki oprócz piwa i tego e, kielicha degustacyjnego, bo to jest kielich, a nie kieliszek, nie oszukujmy się. Pokażcie mi kieliszek, który mieści w sobie pół litra. Wracając do meritum, główną rzeczą, dla której dostałem tą paczkę, było, był fakt, że jakiś czas wcześniej, spokojnie, nie, nie musicie powiększać, robić zooma, nic takiego, zeskanuję to i będziecie mieli przebitkę. Historia tego jest taka, że jakiś czas temu gadałem sobie z nadawcą tej paczki, którym, jak już wspomniałem wcześniej, jest Mirek z Podkarpacia z, Kompul- z kanału Kompulik osiemdziesiąt dziewięć. Link będzie w opisie filmu.
Zgadaliśmy się, że piwo kawiarnia Chyba To Tu w Stalowej Woli, do której Mirek regularnie uczęszcza i w której ja też byłem dwa razy w ramach moich Poland Tripów, w znanej nam wszystkim sytuacji postanowiła się troszeczkę ratować i, i wypuściła takie oto vouchery na, o nominale pięćdziesiąt złotych, które będzie, które teraz pomogą właścicielowi Chyba To Tu przetrwać ten ciężki czas dla gastronomii i nie tylko, ale no dla gastronomii zwłaszcza. A gdy już ta korona paranoja sterowana z miejskiej i z głównej siedziby PiSu minie, mam nadzieję, że będę mógł pojechać do owego lokalu Chyba To Tu po raz trzeci celem wykorzystania tego oto voucheru. I przy tej okazji też mam dla was, dla was, do was, bardziej dla was chyba, mały apel, że o ile macie jakąś knajpkę, pub, restaurację, do której lubiliście chodzić przed koronazadymą, zajrzyjcie tam, zapytajcie się obsługi, czy nie mają taki, takiego voucheru. Jeżeli mają, to myślę, że nie głupim pomysłem byłoby pomóc im przetrwać, a jeżeli nawet nie mają, to od czasu do czasu zamówcie tam na wynos, czy z odbiorem osobistym, tak jak to teraz ma miejsce, grosa, piwo, co tam kto lubi. Dzięki temu, dzięki temu po prostu będziecie mieli gdzie chodzić, gdy korona paranoja minie.
Three hours later.
Podsumujmy zatem, co dostałem w paczce. Elegancki kielich do piwa. Ten jest akurat mój, to nie jest z paczki. Voucher do Chyba To Tu. Dwa piwa roboty Mirka. Dwa piwa z browaru zakładowego i trzy, e, trzy piwa z browaru Lasowiak oraz stertę żelastwa. Ponieważ piwa spędziły już w lodówce jakiś czas, mam nadzieję, że osiągnęły temperaturę nadającą się do spożycia. Piw z browarów Lasowiak i zakładowego zostawię sobie na później. Natomiast według życzenia nadawcy porównamy sobie dwa piwa jego roboty. W profesjonalnym szkle kieliszku do piwa będzie jedynka, porter bałtycki.
Ojej, oj, ciemne piwo, przeczuwam kłopoty. Ciemne piwa są przy z reguły mocne, zwłaszcza jeżeli robię bieg. Natomiast w kieliszku moim będzie piwo Porter Bałtycki, leżakowany w beczce po rumie. No i w zasadzie tyle z ciekawszych informacji na jego temat. Również piwo ciemne, a więc również przeczuwam kłopoty. Miejmy nadzieję, że się pomylę, aczkolwiek nie wydaje mi się. Dość gorzki, ale jeszcze w granicach tolerancji. Natomiast dwójka troszeczkę jak ruskie wino musujące na Sylwestra, udające szampana. Także no, to nie miało na celu pojazdu, ale no, to jest najbliższe coś, co kojarzy mi się smakowo. Zapach też taki podobny. Także jeżeli miałbym wybierać, co dla mnie jest lepsze, zdecydowanie dwójka, może dlatego, że nabrało jakiegoś zapachu tego rumu, nie wiem, ale i zapachowo, i smakowo podchodzi mi bardziej dwójka. No i jeżeli chodzi o te pięć piw, to spożyję sobie je w czasie późniejszym. Jak będę pamiętał, to dorzucę jakiś komentarz, jakie były, w, w jakiej kolejności bym je kupił, ewentualnie tak jak to zrobiłem w przypadku browaru Mentzena. No jeżeli, zatru-, jeżeli zapomnę, cóż, mówi się trudno. Cóż, myślę, że spełniłem wszystkie prośby nadawcy, więc myślę, że ze względnie czystym sumieniem mogę zakończyć ten odcinek i zaprosić Was na odcinek sz-, szósty, w którym zabiorę Was na pewną atrakcję do Sky Towera, ale to będzie w dniu jutrzejszym. W dniu jutrzejszym dla mnie, a dla Was to będzie odcinek numer sześć, który o-, ukaże się za trzy dni względem premiery tego, e, względem odcinka piątego, który właśnie z-, zbliża się ku końcowi. Także wasze zdrowie, trzymajcie się, siema. I przemyślcie mój apel odnośnie ratowania gastronomii.